Najpierw opiekowałem się nas, naszymi wspaniałymi hokeistami, później biegałem po boisku jako lekarz. No i tak to zostało. Przełożyło się później na współpracę klubu sportowego z firmą Medycyna.
Bardzo się cieszę, że również docenione zostało to, co miasto robi dla klubów. Myślę, że jesteśmy na tym pięknym stadionie, który naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Jak przypominam sobie, jak jeszcze parę lat temu wyglądały te trybuny, no to aż przyjemnie przyjść na mecz.
Dla kibica Cracovii to szczególne wyróżnienie?
No jak najbardziej oczywiście.
No, jedno z najważniejszych wyróżnień, jakie może mnie spotkać, bo oprócz tego, że jestem właścicielem firmy, to przede wszystkim jestem kibicem Cracovii.
Jestem wzruszony.
Od najmłodszych lat Cracovia była zawsze najbliżej mojemu sercu, zawsze mocno jej kibicowałem.
No my jesteśmy tutaj siedem lat już na stadionie Cracovii. Ja osobiście kibicuję od bodaj czterdziestu. Moi synowie grają tutaj w piłkę, także jest to bardzo miły gest ze strony Cracovii, a ja jestem związany z klubem dosyć mocno.